Dzisiaj masa krytyczna w cieniu koncertu Zenka Martyniuka i Maryli Rodowicz, czyli parkingowo-komunikacyjny horror w centrum Białegostoku. Zamiast zrobić tą imprezę, tak jak cały czas powtarzam, na przykład na stadionie, gdzie jest 800 miejsc parkingowych i 22 tysiące miejsc siedzących na zadaszonych trybunach, zrobili to tutaj. Zakaz jazdy na rowerach i rolkach. Dlatego w czasie masy krytycznej, jak widać, a hulajnóg nie ma. Hulajnogami można? Bzdura, nie? Więc łamią ten zakaz tutaj, zbierając się. Rowerzyści, aha, no nie, no jeżdżą, nie? Prowadzić można, jeździć nie można. Ostatnio w sierpniu i ostatnie wakacje masa krytyczna w Białymstoku. Przypominam, jest to impreza, przejazd rowerowy, który ma pokazywać problemy rowerzystów, brak dróg rowerowych na przykład. Chociaż trochę dróg już jest, ale zawsze może być lepiej, więc oni jeżdżą i pokazują, demonstrują potrzeby rowerzystów. Tam już widzę radiowozy, które będą ich pilotować, przygotowane. Nawet już początek kolumny przygotowany. Trochę ludzi przyjechało, no bo to wakacje. Chociaż trzeba powiedzieć, że dzisiaj jest duża konkurencja imprez różnych, koncerty Zenka Martyniuka i tak dalej, nie? Więc... Cześć!
Cześć.
Cześć!
No dawno się widzieliśmy.
No, czekaj.
Raz, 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 raz. Cześć i czołem, witam Ciebie na rowerowej masie krytycznej, ostatniej w tych wakacjach. Rowerowa masa krytyczna jest cyklicznym spotkaniem rowerowym. Dla tych, którzy są pierwszy raz, to jedziemy po to, aby pokazać potrzebę tworzenia sieci rowerowej, a w zasadzie infrastruktury rowerowej w formie spójnej i skomunikowanej sieci, bo nikt nie robi ulic dla samochodów, które kończą się, a później znowu zaczynają, gdzieś trzeba ten samochód przepychać, czegoś takiego nie ma, a rowery często trzeba według władz miejskich przepychać. Kolejna rzecz, to przed nami około 8 km, jedziemy na skatepark Wygoda, teren zielony, więc można tam się rozłożyć i po masie popiknikować. I parę zasad bezpieczeństwa. Nikt nie wyprzedza mnie, czyli jadącego z przyczepką. Nie zbliżamy się też do samej przyczepki, bo przyczepka niczym stare Ikarusy lubi sobie na zakrętach na boki zachodzić. I staramy się nagle nie hamować, czyli hamujemy delikatnie, tak żeby nikt w nas nie wjechał, zachowując bezpieczne odległości. Poza tym rozmawiamy, bawimy się i cieszymy się przyjazdem.
Możemy ustawić się na jezdni.
Zrobił się korek na wyjeździe. O, już się odkorkowało.
Na domu, przy domu.
No i pięknie. I koniec imprezy.
Takie to jest rynek przyjazny, jak widzicie, dla matek z dziećmi, czyli nieprzyjazny tak naprawdę. Porażka architektoniczna. Zamiast zrobić normalny plac, to zrobili takie stopniowanie, bo to niby miało być, że ludzie wtedy będą mogli stać, obserwować koncerty. Wszystko to oczywiście nie działa. Nic nie jest warte. Podziwiamy chaos związany z koncertem Zenka Martyniuka i Maryli Rodowicz. Zamiast na stadionie w centrum miasta. Chaos komunikacyjny, tłumy ludzi, zagrożenie bezpieczeństwa. Po prostu jedna wielka katastrofa. I wydatkowanie publicznych pieniędzy, marnowanie publicznych pieniędzy, bo koncert jest finansowany przez wodociągi białostockie. Brak zieleni na rynku, przekręty, oszustwa i tak dalej. Także idziemy na następne wystawy. W takim razie zaraz. Jedna wielka tragedia. Zobaczcie, to nawet właśnie tu powinna być chociażby droga rowerowa, a nie ta kostka brukowo-szorstka. Specjalnie szorstka po to, żeby właśnie zniechęcać do chodzenia czy do jazdy wózkiem inwalidzkim, wózkiem dziecięcym, rowerem. Także to są celowo takie przestrzenie antyludzkie, utrudniające ruch.